Witajcie. No, smutną wiadomość mam z siedemnastego sierpnia, w dniu moich imienin, chociaż nie obchodzę i chyba tym bardziej obchodzić nie będę, dlatego że Sejm w tymże dniu pokazał swoje prawdziwe oblicze, czyli w jaki sposób ci aktorzy zostali zatrudnieni do tego, no, żeby naszą Polskę po prostu oddać. Oddać komuś, wywłaszczyć nas. I przegłosowano ustawę, przegłosowano właściwie odrzucenie poprawki Senatu w sprawie ustawy górniczej, którą już dwukrotnie poruszałem i szeroko jest poruszana w alternatywnych mediach. Dla przypomnienia, ustawa ta pozwala w wielkim skrócie na wywłaszczenie każdego posiadacza jakiejkolwiek nieruchomości bez prawa do odszkodowania, żadnej rekompensaty. Jest to, jest to ustawa złodziejska, która odda po prostu wszystkie nasze dobra w zależności od tego, komu się co będzie podobało, więc zostaliśmy zdradzeni. Ciekawostką jest oczywiście to, że w głosowaniu tym oczywiście partia naczelna, jedyna słuszna, zagłosowała zdecydowaną większością, to jest wręcz gremialnie podnosiła ręce w tym kierunku, więc wiadomo, z kim mamy do czynienia, ale jako ciekawostkę trzeba wspomnieć, że Kukiz piętnaście, który posiada trzech w Sejmie swoich przedstawicieli, wszyscy trzej również zagłosowali za odrzuceniem tej poprawki i za ustanowieniem nowego prawa górniczego. I tutaj się objawia to, kim naprawdę są ci ludzie. Na ile Paweł Kukiz, ja nie wiem, to, to można nazywać to różnie, ale takiej prostytucji politycznej to ja już dawno nie widziałem. Ten, który szedł z hasłami na ustach e, o, o tym, że zadba o nas, w stu procentach, nawet PiS w stu, w stu procentach nie zagłosował za tym. A oni tak.
I tu widać, jak się to wszystko podzieliło. Oczywiście uzyskano większość głosów, jakieś dwie malutkie partyjki, tam po, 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 po trzech, po dziewięciu przedstawicieli także zostały prawdopodobnie jakoś przekupione, żeby zagłosować z, za. I teraz chciałbym wiedzieć, co ci ludzie mają w umysłach. Przecież to jest oczywiste, że jest to ustawa, która jest, no, to jest bandytyzm. Brakuje mi słów, jak widzicie, a rzadko mi się to zdarza. Takiego bandytyzmu dawno już nie widziałem. Jedyna nadzieja w tej chwili jest w tym, że ee, no ktoś mi pewnie znowu zarzuci, że mówię o prezydencie Dudzie jako o prezydencie Polski. No to jest, wynika to z, z tego nazewnictwa. Trzymajmy się tego na razie. Do tej pory e, Duda, zwany również długopisem, podpisywał wszystko w zgodzie z wielkim planem, więc dużych nadziei nie ma, ale jeżeli zasypiemy listami kancelarię prezydenta, to być może, być może się nad tym zastanowi chociażby. A jak nie, to przynajmniej ostatnia, ostatni dowód na to, że jesteśmy prowadzeni na rzeź jako Polacy, będzie udokumentowany jego podpisem. Róbmy co się da, póki, póki się da, bo sytuacja wygląda, e, wygląda źle. Nie chcę używać jakichś dramatycznych tutaj określeń, żeby tam nie straszyć, bo ostatnie czasy są wystarczająco interesujące i straszące, więc nie chcę do, dokładać do tego pieca, ale, ale jeżeli ta ustawa wejdzie, jednocześnie wchodzi też nowe prawo budowlane, w którym można budować bez pozwolenia domy powyżej siedemdziesięciu metrów kwadratowych. To wszystko jest ze sobą zgrane. Wyobraźcie sobie w tej chwili każdy dom, który się spodoba jednemu lub drugiemu, Ickowi, czy tam Abrahamowi, czy komukolwiek, będzie mógł być wywłaszczony pod byle pretekstem. Pod pretekstem tego, że woda jest zasobem strategicznym, piaski, solanki, cokolwiek. Plamę oleju znajdą i też będzie to zasób strategiczny. Czy wydobywczy, nie wiadomo, to nic nieważne. Cokolwiek się komukolwiek spodoba, może to mieć za darmo. A później koncesja może być wydana komukolwiek, bez zgody właściwie niczyjej.
To jest dowód na to, że w tej chwili nie ma już Polski. Tam wcześniejsze nasze domysły oczywiście wchodzą w grę, rejestracja spółki, giełda papierów wartościowych, zmienione nazwiska ludzi, którzy podają się za Polaków. Nie tylko w tej chwili, tylko od lat, od dziesiątek lat, a właściwie to od przewrotu majowego. Je- jeszcze nie wiem, czy, czy istnieją ludzie, którzy, którzy wierzą w, w pomniki Piłsudskiego, ale to za jego sprawą ten, ten przewrót w naszej polityce zaistniał i od tego momentu, kiedy, kiedy on zaczął wprowadzać swoje rządy sanacyjne, zaczęły się, zaczęło się opanowanie naszych urzędów przez obcokrajowców podających się za Polaków. Kiedyś w jednym z moich nagrań tłumaczyłem, że były wielkie ośrodki na Bałkanach, w Rosji, to znaczy jeszcze w Rosji Radzieckiej wtedy, później w Związku Radzieckim, gdzie ludzie z określonej nacji uczyli się polskiego, polskich zwyczajów, przyjmowali polskie nazwiska po to, żeby przygotować się do, do opanowania naszego kraju. No to niestety wszystko się w tej chwili realizuje. To nie są żadne teorie spiskowe. Wystarczy trochę pogrzebać i samemu można to sobie udowodnić i odkryć prawdę. No i co? Bardzo gorąca prośba do Was. Wysyłajcie maile, pisma, listy do prezydenta, bo jeśli ta ustawa przejdzie, to po pierwsze, tak jak powiedziałem, mamy dowód na to, że Polska została sprzedana i wiemy, kto imiennie, możemy się dowiedzieć, kto nas sprzedał. Zresztą ciekawostką jest to, że tak szybko, taka reakcja, nagła zmiana, nikomu nic nikt nie powiedział, nie zapowiedział, nagła zmiana, głosujemy szybciutko, żeby, żeby jeszcze zdążyć. Zdążyć przed czym, trudno powiedzieć, przed wyborami, które moim zdaniem mogą się nie odbyć, wystarczy wprowadzić jakiś stan zagrożenia, stan wyjątkowy przy granicy chociażby z Białorusią, gdzie tam dość, dość ciepło jest. <clears throat> I wtedy, i wtedy dokończą swoją rolę w tym całym przedstawieniu związanym z Polską. Smutno mi. Jest mi naprawdę szczerze smutno, że nie mogę skorzystać ze swojej własności, że całe życie pracowałem.
Że nie będę miał żadnej emerytury, to wiem, bo byłem przedsiębiorcą w większości moich lat pracy. Ale że w ten sposób zostanę kilku przemyśleń. Ja wiem, że ja namawiam was do spokoju, do tego, żeby nie wychodzić na ulicę, żeby nie robić rozrób, że oni są przygotowani i tak dalej. Wszystkie swoje słowa pamiętam. Ale zastanawiam się, czy ta sytuacja obecnie w Europie głównie, ale również i Kanada, Nowa Zelandia, Australia, to wszystko są takie tereny, na których przeprowadza się eksperyment, czy my się na to wszystko zgodzimy. Może się okazać niebawem, że niewiele będziemy mieli wyborów między środkami tego sprzeciwu i może powtórzyć się scenariusz z lat osiemdziesiątych w Polsce, gdzie jak czytamy w dokumentacjach, które wypłynęły, niby wypłynęły ze służb, to już w osiemdziesiątym, o, wcześniej, przed latami osiemdziesiątymi już służby specjalne w Polsce spodziewały się tego typu, tego typu problemów i zakładały nowe scenariusze na wypadek gdyby. Być może takie scenariusze w tej chwili również są. Jak widać na tych scenariuszach, bo to w zależności od tego, kto je opracowuje, zawsze będą korzystne dla tego, kto opracowuje, no bo to przecież oczywiste. Więc być może w tej chwili też takie są. Ja nie wiem tego. Domyślam się. Tak bym zrobił, chcąc utrzymać władzę, gdybym był ich na ich, na ich miejscu. Co niespodziewanego możemy zrobić, żeby móc dalej egzystować w swoim własnym kraju? To nie jest kwestia tylko własności, tylko bezpieczeństwa bytu, bezpieczeństwa dzieci, pokoleń nawet. <clears throat> Czy, czy naprawdę, tak jak często piszecie w komentarzach, osiemdziesiąt do dziewięćdziesięciu procent Polaków nie widzi tego? Czy naprawdę tak smutne jest to, że z takiego wielkiego, dumnego narodu i mądrego pozostała nas garstka?
I co dalej? Powtarzam y, tą prośbę. Piszcie, zarzućcie skrzynki pocztowe listami. To jest jawna niesprawiedliwość. Nie możemy się na to zgodzić. Po prostu nie możemy. Dziękuję Wam i do usłyszenia.